Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy Wolcen. Słuchajcie, kontynuujemy przygody Pani Mag. W końcu, słuchajcie, nagrywam w jakiejś normalniejszej godzinie niż po nocach, kiedy wszyscy już śpią i muszę się w miarę cicho zachowywać. Dobra, słuchajcie. Idziemy sklepać tyłki. Cielesne pogranicze musimy zbadać. Coś ta gra dzisiaj nie za dobrze mi chodzi, nie wiem dlaczego. Już, już dwa razy mi się zwiesiła. Noż ty paskudo. No słuchajcie, mamy tutaj w drugim akcie mamy kontakt z... Co myśmy tu zebrali? Z jakimiś... jakąś formą, która spacza oraz mutuje inne formy życia. Jest to dosyć niepokojące, co się tutaj dzieje. I dosyć na temat, <laughs> jest to trochę takie, wiecie, z biologicznego punktu widzenia jest to taka tematyka dosyć bliska nam w obecnym stanie, kiedy jesteśmy, siedzimy no praktycznie, może nie na kwarantannie, ale jednak nasze możliwości są bardzo ograniczone. No niestety, moi drodzy, u mnie w pracy ograniczyli wszystkim etaty. Siedzę na urlopie obecnie. Nie wiem, jak to, ile to potrwa. Tak więc na razie mój budżet na nowe gry wynosi zero. Muszę się po prostu przygotować na najgorsze. Więc taką wizję, że to potrwa kilka miesięcy. Na szczęście u mojej żony w pracy na razie nie robią żadnych cięć. Tak więc jest dobrze. Znaczy wiadomo, no ja mam kontakt z żywnością, tak więc jest to jak najbardziej zrozumiałe to, co oni zrobili. Bo obroty firmy spadły gdzieś o... Znaczy robimy jedną dziesiątą tego, co robiliśmy wcześniej. Więc jest to jak najbardziej uzasadniona decyzja. I nikt tutaj u mnie, spośród pracowników w naszej firmie nie ma problemów z tym, że wszystkim zmniejszono etaty na ten trudny czas. Bo mamy do wyboru albo niższy etat, albo Znaczy, no nie ma innej alternatywy tak w zasadzie, no bo inaczej no firma nie będzie w stanie nas utrzymać. Na razie nikogo nie zwalniają, więc taki jest plus całej sytuacji. No po prostu trzeba to przeczekać i tyle. No cóż, nie sądziłem, że tak to się potoczy. Albo nikt się tego jakoś specjalnie nie spodziewał. W zasadzie, gdyby ktoś na przykład w styczniu by mi powiedział, że to, co się dzieje w Chinach, będzie miało aż taki duży wpływ na nasze życie codzienne teraz, czyli tam te dwa miesiące później, no to bym troszkę bym go wyśmiał. Ale po prostu jesteśmy globalną wioską i na nasze dzisiejsze życie ma wpływ to, co się dzieje, co się dzieje na drugim końcu świata, tak więc wszyscy się tak bardzo zachwycali globalizacją, więc teraz, wiecie, mają za swoje wszyscy zwolennicy globalizacji. Owszem, idea globalizacji zapewnia nam jakąś tam bezpieczeństwo, jeśli chodzi o bezpieczeństwo militarne, bo jeśli jedno państwo zarządza fabrykami w innym państwie, no to prawdopodobnie między tymi państwami nie dojdzie do wojny, ponieważ no jedno państwo ma produkcję, a inne ma zasoby finansowe z tym związane, tak więc,
That looks.
więc tak to wygląda obecnie. No cóż, o, jakiś super mega topór znalazłem. Kolejny, kurny, jakiś snajperos. Są ci cholerni republikanie, oni tu kurde robią jakieś akcje. O, buty tego. Na razie sobie zostanę przy tych moich, chociaż co on tu ma. Hmm, na razie się wstrzymam. Kilka fajnych rzeczy żeśmy tutaj dostali. Szkoda, że nie ma żadnych nowych różdżek, w sensie kosturów. Kostury byłyby naprawdę spoko i na miejscu, żeby coś dostać w końcu nowego.
Dobra, ja noszę czarodziejskie buty, tak? O, te są fajne. Zakładamy. No, tak więc słuchajcie, trzeba przetrwać ten ciężki okres, ciężki czas. Giełdy bardzo źle reagują na takie sytuacje. Skończy się, słuchajcie, skończy się rozkwit gospodarczy. Ale któż by się spodziewał, że to nastąpi wraz z nową dekadą? I to tak szybko. Owszem, już yy, pod koniec zeszłego roku przewidywano, że no, gospodarka troszkę zwalnia. Ale myślę, że nikt się nie spodziewał aż takiej sytuacji. Chociaż słuchajcie, w Polsce jeszcze nie ma źle. W Polsce naprawdę nie ma źle. Jak sobie sprawdzicie, co się dzieje we Włoszech, w Hiszpanii albo we Francji, no słuchajcie, oni mają kilkaset tysięcy zarażonych, znaczy kilkaset, kilka tysięcy zarażonych, a
We're glad that you chose to join us. We are honored even.
nie zamknęli szkół jeszcze. Dopiero się nad tym zastanawiają, czy by to był, byłby to dobry pomysł.
What are these creatures doing? Expanding the capabilities of nearby fauna and flora, bestowing our Lord's blessing upon this forest. Smart talk for corrupting living organisms and turning them into thralls. Charming.
No, słuchajcie, co by nie mówić o polskich politykach, dobra, to już ominimy, bo to już żeśmy słuchali tego wczoraj.
Who's the we you keep referring to?
Yy, co by nie mówić o polskich politykach. Znaczy pytanie, o ile to są, wiecie, ile to jest zasługa polityków, ale ogólnie decyzje podjęte obecnie, no są stawiane jako przykład na całym świecie. Walki z... Znaczy decyzje podjęte oczywiście w Polsce są stawiane jako przykład walki z, z obecną zarazą.
Ugh, at least now we know what happened to Cordonan's population. I would say we've seen worse, but I'm not so sure right now. Let's do what we have to do and leave. Let's try not to end up like that.
To są jakieś spodnie. Dobra. Zbieramy ten szpej.
No.
Coś się tu kurde delikatnie psuje. Porobione, dobra. Kurde, ale ja się tutaj muszę natłuc ich. Ale dobrze, przynajmniej poziomy się nabijają. Wow, sporo tego żeśmy nazbierali. Ten hełm mi nie jest potrzebny. No, by, wypadł kostur, ale nic specjalnego. Dobra, musimy się chyba przenieść do miasta. Musimy znowu troszkę posprzedawać. Kurde, szybko zapełniłem ten mój ekwipunek.
Don't forget about me, adventurer, yes?
Jakiś ważny topór. To purpur. Hmm. A, czekajcie, coś jeszcze tu muszę sobie wrzucić. Tego chyba nie mam. To mam, to mam. Co to jest? To też mam, dobra. To też nie mam, dobra. Lubię sobie zbierać te skille, tak żeby mieć zawsze zapas.
What are you looking for? A new weapon, perhaps?
Kiedy wiecie, będę tworzył już sobie następne postacie, to już będę miał odpowiedni sprzęt.
A fine item. Thank you very much.
Masz coś fajnego.
Chyba nieco. To wcale nie jest lepsze od moich kosturów. Trochę szkoda.
<sighs> Well, there goes my concentration. How can I help you?
Dobra, możemy się tutaj troszeczkę... Troszeczkę... Co my tu mamy? Gdzie to było? A, podąża za mną, to jest tutaj dopiero. Więc okej. Jak tu sytuacja? Wzmacnia szybkość ruchu gracza, to mnie mało interesuje. Zwiększa szanse na obrażenia krytyczne. Dwóch wirów, o. Kule wciągnięte w niszczący wir eksplodują. Ładnie. Hmm. Muszę to przemyśleć. Eee, dobra, co my tu mamy? Mamy tutaj coś jeszcze sensownego? Zwiększoną szansę. Dobra, na razie tutaj niewiele jestem w stanie poprawić. Znaczy, wiecie, bo mam dużo punktów i chciałem sobie gdzieś zainwestować. Tylko pytanie, gdzie? Zasięg teleportacji. Zadawanie obrażeń by szło sobie zrobić. Ale dobra, na razie wracajmy do akcji. Sporo ich tu łazi. Jakieś tam barwniki.
Mamy to. Co my tu mamy? Zyskujesz moc za każdego wroga przeskoczonego eterem eterycznym skokiem. Hmm. Może sobie to kiedyś wykupię. Dokąd to, co? Oni zawsze, kurde, próbują wyłazić z tej anomalii, ale to tak się nie da. To tak nie działa, moi drodzy. Możecie próbować, ale to wam... To was nie uratuje. Wow. Ładnie, ładnie. O, poziom ziom. Dobra. Muszę troszkę zwiększyć ten <clears throat> poziom ilości zdrowia, bo to nie zawsze działa tak, jak ja bym to sobie zamarzył. A zwiększyć ilość maksymalnego poziomu szału i mocy. To jest niezwykle ważne.
Hemlock obviously knows about Ahriman's summoning. He's working with the Covenant of the Blind.
He also mentioned not having a choice.
Look, he's lying. He made a pact with powers he shouldn't have fiddled with. Or he's straight up possessed.
He sounds sincere. I can feel that he's struggling.
I wonder where he went. He can't be far.
To nie zbieram, nie kumam, o co chodzi z tymi kulami, które teraz zebrałem. O, mam jeszcze jeden punkt. Możemy sobie zmienić formę. Mamy tego przyjemniaczka. O, mój syn się obudził. Więc coś czuję, że ten odcinek będzie krótszy. Weźmy sobie tą formę na razie.
Formy apokaliptyczne. Potwierdź. Ojeju. Jakaś tragedia tam się chyba odbywa. Cześć! E, dobra, dobra, dobra. Wow! Ale się dali wciągnąć. Mamy to. No i pięknie. Kurde. Coś tu jest sensownego? Muszę pamiętać, żeby używać tego bastionu, bo on powoduje, że zadajemy większe obrażenia. No już, już, już idę, tylko muszę. Znaczy nie wiem, czemu on sobie nie przyjdzie tutaj do mnie, tylko marudzi w pokoju, ale
That can't be done.
mam was. Jakieś kurde katalizatory mi wypadają, a po prostu głupi kostur nie chce, no.
These guys were from the Brotherhood's expedition.
Well, it did say it would organize a meeting.
Dobra. Żeśmy się uporali z nimi.
Co za paskudna paskuda, no. Dobra, chcę już wyjść z tego obszaru. Dojść do punktu, w którym mi się gra zapisze. I będziemy kończyć. Mój syn słyszę, że mnie bardzo mocno potrzebuje.
Charming.
Dobra, daleko jeszcze? Co, myszko? Michaś! Nie chcesz tu przyjść?
I can't do that right now.
Dobra. Dlaczego mi tutaj drogę zablokowali, no?
What is that?
It seems to be pumping blood into the surrounding environment. Like a beating heart?
We should put it down.
O fuj. Co, myszko?
Can't manage that right now. I need more power.
Co wy chcecie?
Już tam idę do niego, spokojnie. Hmm. Wiecie, on już jest duży chłopczyk, to już nie jest takie niemowlę, nie? To już jest mały cwaniak. Hmm. Mój syn jest taki, że on zrobi wszystko, żeby osiągnąć swój cel. On nie ma skrupułów, to dziecko. No.
The closer we get to Cordinan, the more corrupt the environment becomes. We're on the right path, no doubt about that.
Mamy to w końcu. Dobrze, moi drodzy, dobrze, moi drodzy. Skoro żeśmy tutaj dotarli, muszę się oddać moim ojcowskim obowiązkom. Tak więc słuchajcie, dzięki za, za to, że jesteście. Słuchajcie, dzięki za wszystkie komentarze, oceny oraz subskrypcje. No i słuchajcie, trzymajcie się, hej i do następnego. Na razie.